Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Grid 2, tryb kariery World Series Racing. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zawodami specjalnymi, jedne już mam zaliczone, a przed nami zaproszenie na drugie, na wyprzedzanie Rockstar Energy na Lazurowym Wybrzeżu, czyli Costa d'Ivore, czy jak to się tam nazywa, a może coś pomyliłem, La Turbie. To są wyścigi, którymi się zajmiemy. Ukończ zawody wyprzedzanie Rockstar Energy, zajmując wyższą pozycję niż Brandon Turner. No zobaczymy, czy nam się uda. Ford Mustang Boss 302 jest naszym autem. Już mi się z wyglądu to auto podoba. Wczyta się? Tak, wczyta się. Zobaczymy ten samochód. Ja chcę go obejrzeć. Ależ fajne autko, tylko szkoda, że taki kolor chamski, żółty, żółto-czarny. Kolorek mi się nie podoba. Ale dobra, wróciliśmy. Fajowskie auto, podoba mi się. Chciałem mieć takiego w rzeczywistości, takiego fajnego Mustanga. To jedziemy! Wybieramy się przed siebie i będziemy jechać. Pada śnieg, pada śnieg, wszędzie go nawiało. Napadało, napadało i mnie już zawiało. Na mieście śniegu dużo. Mamy w Zamościu, pada od wczoraj bez przerwy. I już oczywiście drogowcy zaskoczeni są zimą w środku zimy.
Trasa wzdłuż Lazurowego Wybrzeża ma bardzo wąskie pobocze, dlatego pilnuj toru jazdy.
I przez to drogi są nieodśnieżone, ulice są nie posolone, nieposypane.
Zakręty będą pojawiać się jeden po drugim.
Ej, co ty gościu tu robisz? Coś mi zajechał drogę jakimś gównem.
Oczy wszystkich skierowane są na ciebie. Przekonaj widzów, że nie przyszli tu na darmo.
What the fuck is this? What? Co ja rąbnąłem? Ej! Co to za jakieś ciężarówki? No nie no! Co to w ogóle ma być? Uspokój się. Opanuj się. Kolizja. Zejdź mi z drogi.
Dajesz niezły popis jazdy tymi swoimi manewrami. Tak trzymać.
Dobra, skupmy się, bo ten wyścig jest bardzo, ale to bardzo trudny. Zaliczę go albo nie. Się okaże. Aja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 j. Troszkę przesadziłem.
Wyprzedzasz auta jedno za drugim.
Dobra.
Tak trzymać.
Jest wszystko na dobrym, że tak powiem, na dobrym miejscu. No. Kolizja. No bo się nie zmieściłem. Zadanie wykonane, tak? Wyprzedziłem. 5700 punktów zdobyłem.
Dałeś niezły popis i zdołałeś wykonać zadanie.
Przegrana. Brandon Turner, Dodge Challenger miał 1800 punktów.
Możesz być z siebie dumny.
Aha, czyli zaliczyłem to zwycięstwo. Zaliczyłem zwycięstwo, ja to w ogóle mam gadane dzisiaj niebywale. Tak, pochwalę się wam w tym odcinku, że za chyba 2 euro albo za 2,5 euro w zimowej wyprzedaży na Steamie nabyłem Need for Speed Hot Pursuit, ten nowy.
Udało nam się zdobyć na tyle liczną grupę fanów, by zorganizować zawody WSR w Europie.
Znaczy ten nowy tam chyba sprzed 2 lat, ale ten, nie ten stary, stary, tylko ten właśnie nowy.
Nieźle jak na drugi sezon. Czas pokazać im, na co nas stać.
Tu mam pozaliczane, więc tak właściwie teraz jeszcze zajmiemy się wyścigiem. To na pewno chcesz przystąpić do WSR, SR. Jeśli wierzysz tak, ukończenie aktualnych zawodów lub zadań do sponsorów będzie niemożliwe. No pewnie, że się zabieram.
W którym z tych dwóch aut chcesz wystartować?
Alfa Romeo albo BMW.
Daj mi znać.
Ale ja wolę jednak Alfa Romeo. Masa. Prędkość, przyspieszenie, no masa, napęd tylny, tylny. Dobra, weźmiemy sobie Alfa Romeo.
Wóz będzie gotów do udziału w następnym wyścigu. Stajesz się coraz sławniejszy. Zainteresował się tobą kolejny sponsor.
Technologia wyścigowa, Motul.
Prowadź przez całe okrążenie. Dobra, to zmienimy. Alpine. A weźmiemy sobie Alpine'a za ten. I sobie wyścigi Rockstar Energy, dwie rundy.
Zapowiedź nowego sezonu WSR oraz wiadomość, że dołączą do nas nowe kluby sprawiły, że liczba wyświetleń naszej strony wzrosła.
Następna trasa będzie wyjątkowo trudna, zwłaszcza dla takiego żółtodzioba jak ty, Harrison Carter znowu.
Spora liczba odwiedzających pochodzi z Europy. Patrząc na komentarze, powinniśmy się spodziewać dużej liczby widzów.
Zaproszenie, mamy wyścigi seria Rockstar Energy, jazda na czas, seria Auto Express. Wkrótce, wkrótce, czyli najpierw musimy tutaj wystartować. Lazurowe Wybrzeże Leopolda, czyli La Turbie Leopolda, czyli ta trudna trasa, którą jeździłem przed chwilą. Czym ja będę jeździł? Mam do wyboru Chevrolet, mam do wyboru Forda, napęd przedni, nowy, Alfa, Alfa Romeo, coś na 4 koła, Volkswagen, Golf R. Ja biorę oczywiście Golfa. A co, na 4 koła napęd? Niech tam. Wystartuję Golfem, zobaczymy, jak mi pójdzie w tym wyścigu. I właśnie kupiłem sobie tego Hot Pursuit, nową część za jakieś niecałe 15 zł by chyba wychodziło. Za kilkanaście złotych opłacało się na Steama. Zawsze będę mógł nagrywać z tego później jakieś gameplaye, oczywiście jeżeli będzie mi się chciało grać w tą grę. Ten Hot Pursuit mi akurat średnio przypasował, bo ja najbardziej lubiłem
Europejscy fani tłumnie przybyli na dzisiejsze zawody.
Need for Speed od serii Underground 1, czyli Underground 1, Underground 2, Most Wanted 1 to były gry, które mi się najbardziej podobały, jeżeli chodzi o Need for Speed, czyli taki tuning i jeżdżenie po mieście.
Jeśli zapewnimy im odpowiednią dawkę emocji, na pewno pokochają WSR.
A tam wyścigi po torach mi się bardziej podobały w serii Grid, to też, ale w ten. W czym ja miałem mówić? Oj, od Slighty Slightly Mad Studios czy coś tam takiego.
To nie wyglądało zbyt dobrze. Musisz unikać stłuczek.
Protoplasta Project Cars. Dwie części tego były. Shift, o właśnie. Need for Speed Shift i Shift 2 Unleashed. Chociaż Shift 2 Unleashed już mi się mniej podobało, ale Shift 1 naprawdę to była wypasiona giera. Ale najmilej z tych gier wyścigowych chyba wspominam Grida 1, w którego naprawdę cholera jasna i przez gadanie moje zaczepiłem się na słupie.
Prawie go masz. No dalej, wyprzedź go.
Grida 1 chyba najmilej wspominam, bo
Dobra, następne auto będzie łatwizną.
po prostu ze 100 godzin w niego spędziłem i to jeszcze grałem na piracie i naprawdę chyba ze 30 sezonów kończących się wyścigiem Le Mans 24, znaczy taką skrótem, bo to tam trwało, nie wiem, tam ile, 10 minut się jechało, no w każdym razie niedużo. Tylko wychodziło 2,5 chyba, czy 3 okrążenia na tym torze i się wyścig kończył, że niby przez cały dzień i przez całą noc, ale tak faktycznie to mocno to przyspieszone było.
Przesuwasz się na czwarte miejsce.
Ale Grid 1 mi się bardzo podobał i ten niby wątek quasi-fabularny, że to pobijanie się z zawodnikami z tego klubu Raven West chyba się oni nazywali. Coś z krukiem, Raven coś tam chyba, Raven West, czy właśnie coś, mieli takie zawsze czarne samochody, czy tam takie grafitowe i takie niby pobijanie się z nimi, wyścigi, jakieś tam wstawki, że oni coś tam, to fajne było. A pamiętam, że TOCA Race Driver pierwsza część to była taka mocno fabularne wyścigi i tam naprawdę fajnie mi się w to grało. Czwarte miejsce tylko. Cholera jasna. Słabiutko tym golfem. Czwarte miejsce, 12 punktów. To przede mną Harrison Carter, Lorenzo Vela i Callum Kirkwood. Brazylijczycy za mną. Przede mną tylko Hiszpan, Amerykanin i Brytyjczyk.
Pora wziąć się do roboty i zagrozić obecnym liderom. Postaraj się awansować w klasyfikacji.
No dobra, mamy jeszcze drugi etap. No i w tym właśnie, w tej grze TOCA Race Driver jedynce, ona była trudną grą, naprawdę wymagającą grą, ale z tych trzech TOCA Race Driverów, czyli TOCA Race Driver, TOCA Race Driver 2 i TOCA Race Driver 3, jedynka była taka najbardziej fabularna i nią się fajnie grało, bo tam właśnie były takie wstawki, jak tam kierowcy na przykład z pretensjami przychodzili, że jeździłeś jak cham, coś tam, że Potem się pojawił twój Nemezis, tak można to powiedzieć, czyli taki główny zły, który najpierw jeździł z tobą w teamie.
Trasa na Lazurowym Wybrzeżu nie da ci ani chwili wytchnienia. Jest szybka, wąska i pełna niebezpieczeństw. Bądź ostrożny.
Ja już nie pamiętam, jak on miał na imię i nazwisko, ale to był chyba ten sam koleś, co za młodu jak startował, to ojca do naszego głównego bohatera przyprawił o wypadek na torze i przedwczesny zgon, a później był już starszym kierowcą i po prostu jeździł z nami w teamie, a później był naszym wrogiem i zaczął oczywiście gra robiła, że praktycznie zawsze on wygrywał wyścigi.
Uważaj na starcie. Staraj się wypatrywać okazji do wyprzedzania, a nie stwarzać je na siłę.
One były potem bardzo trudne i naprawdę ciężko się jeździło jakimś na przykład Dodge'em Viperem, który ma napęd na tylnią oś i po prostu ja nie znoszę samochodów na tylnią oś, a tam były takie wyścigi właśnie Viperów, którymi się jeździło mi tak źle, że ja tą grę naprawdę wyzywałem od ostatnich momentami, ale w końcu ją skończyłem i naprawdę przyjemność.
Jesteś w środku stawki. Tak trzymaj.
Brakuje mi właśnie w gridzie i w jedynce, i w dwójce, brakuje mi takiej fabularności trochę, czyli no nie wiem, jakiegoś prowadzenia tego własnego teamu, jakichś właśnie wstawek przerywnikowych, typu jakieś wywiady przed wyścigami, jakieś rywalizacji na torze. Niby tutaj są, ktoś tam coś tam napisze, jakieś takie cholera jasna, zjeżdżaj mi gościu stąd. Nie no, to się masakra jakaś. Masakra. Masakra. I zmarnowałem dwa flashbacki na coś takiego. Niby są, tutaj właśnie coś tutaj napiszą, że będziesz wąchał moje spaliny, bzdety, srety, ale są tylko takie wstawki zero jakiegoś pociągnięcia tego dalej, a mogliby to bardziej ten element rywalizacyjny jakiś, z jakimiś teamami na przykład rywalizacja mogłaby być taka ostrzejsza, jak było w jedynce gridzie z Team Raven West, że się przejawiali tam w różnych wyścigach, że nie wiem, mogły być jakieś przepychanki na torze, jakieś wstawki filmowe, że kierowcy tam właśnie przychodzą, coś ci bluzgają, albo jakieś te komunikaty radiowe, czy na przykład w hełmofon tam, czy jak się to tam nazywa, w ten kask wyścigowy puszczają, albo jakieś wywiady przed wyścigami, jak w Formule 1, F1 na przykład, tam coś było takiego. Chyba pamiętam, grałem w 2011 chyba, czy nie, 2012 w Formule 1 coś takiego było. Tam pamiętam, że jakieś wyścigi, raczej jakieś konferencje prasowe. Coś tutaj takiego też mogłoby być, bo piąty. Rozkojarzony jestem dzisiaj mocno, widzę, jak gram w tego grida. No nic, ale jakieś tam przejechałem. Tym razem Bruno Silva mnie
Po ostatnim sezonie fani oczekują od ciebie lepszych wyników. Nie możesz się opuszczać.
wyprzedził. Ogólnie nawet miałem ochotę raz, dwa ten F1 nagrywać jeszcze. Tylko że to było chyba zanim jeszcze zacząłem w ogóle nagrywać filmy na kanał, to grałem właśnie w F1, a potem sobie myślałem, że mógłbym to nagrywać, ale widziałem na YouTube jest kilka kanałów właśnie, gdzie są youtuberzy, którzy właściwie głównie nagrywają filmiki właśnie z F1 i to takie naprawdę profesjonalne, z gier oczywiście F1.
Cóż, nie tego się spodziewałem, ale faktem jest, że konkurenci są coraz groźniejsi. Być może lepiej sprawdzisz się w wyścigach z innej serii.
Jeszcze mam zaproszenie na zawody specjalne.
Wytrwałość, Barcelona Live Routes. No dobra. Wytrwałość. No spróbujemy jeszcze tą wytrwałość. O, Audi Roadster TT. Spoko. Śmieszny samochodzik. Wytrwałość. Jeszcze to rozegram i będzie koniec tego odcinka. Ja tutaj sobie gadam dzisiaj właściwie tak o różnych grach wyścigowych. Co TF1 właśnie. Myślałem o nagrywaniu, ale jak zobaczyłem, jak nagrywają tacy youtuberzy, którzy ogólnie są fanami rzeczywistych wyścigów Formuły 1, tam znają kierowców, znają te zmiany, kojarzą te wszystkie, że tak powiem, technikalia co sezonowe, co się tam zmieniają, te DRS-y, jakieś inne skróty i co to jest, do czego to służy, <clears throat> w czym to, jak to zmienia, że tak powiem, jeżdżenie po torach, jak to zmienia formę tych wyścigów.
Nie będziesz mieć okazji, by nauczyć się trasy na pamięć. Będzie się ona zmieniać podczas wyścigu.
Ja się na tym nie znam, ja jestem takim raczej ignorantem, jeżeli chodzi o F1, tam kojarzę, tam, że kiedyś Kubica jeździł na przykład, dobrze mówię Kubica, tak, że się rozwalił i tam ogólnie jak leci w telewizji, to czasami oglądałem, ale żebym się na tym znał jakoś wybitnie, to nie powiem, bo to nie jest moja dziedzina po prostu. Ja lubię takie wyścigi, ale aż tak niespecjalnie się nimi interesuję w rzeczywistości. Zresztą motoryzacją się średnio interesuję, może na faceta to dziwne, ale samochody mi się z wyglądu podobają.
Bądź ostrożny. Z przodu doszło do
Ojej. Samochody to mi się z wyglądu podobają, a natomiast, o, już rozwalony mam ten samochód. Natomiast jeżeli chodzi o tam interesowanie się motoryzacją w takim prawdziwym sensie, że jestem fanem, no, lubię Hondy na przykład. Chciałbym mieć Hondę Civic, to jest rocznik 2007 i wyżej. No te tam chyba teraz od 2000, tam nie wiem, 12 czy 13 zaczęły wychodzić takie inne, nowsze modele Hondy Civic. Ale ona mi się już tak mniej podoba, te starsze takie właśnie z takim śmiesznym kosmicznym tyłem i z takimi światłami przez całą maskę, co on tak nagle wpadł w takie poślizgi, że tak buja się jakby nie wiem, jakbym pijany był. To te właśnie Civiki mi się podobają. No i one są fajnymi samochodami, już sporo ich też po Zamościu jeździ w różnych kolorach, ale chciałbym kiedyś mieć taki swój. I tam nie interesuje mnie tam za bardzo, co to za pojemność silnika czy coś tam. Mnie tam po prostu podoba mi się z wyglądu ten samochód, dlatego chciałbym go mieć, a nie dlatego, że jakiś jest lepszy niż, nie wiem, niż coś innego.
Po prostu lubię tą akurat tą markę jakoś tak, bo ponieważ <clears throat> i po prostu podobają mi się wygląd tych samochodów, a osiągi to już jest coś tam niższego, zresztą na naszych polskich drogach tutaj i tak nie ma co jeździć po wariacku, bo to się może źle skończyć.
Jeszcze 4 minuty.
Tak uszkodzeniami samochodu, jak i uszkodzeniami nas samych albo kogoś innego na drodze, więc nie ma co szarżować. Tu nie mamy takich akurat dróg i predyspozycji do tego, żeby uprawiać szybko, brawurową jazdę samochodem. Zresztą ja jeszcze nie skończyłem tego prawa jazdy, bo ciągle nie mam czasu podejść do egzaminu. Znaczy egzamin teoretyczny zdałem już dawno, gorzej z praktycznym, ale to przez pracę teraz nie mam czasu, a jak mam czasu, znowu nie mam kasy. Ten egzamin jednak kosztuje. I to tak się, że tak powiem, co kontroler rozłączony, o co chodzi? Ja nic nie rozłączałem. Co, chrzani mi się ten USB. Chyba w kompie mi się chrzani, albo nie wiem. Kabel kupiłem nowy, ale to widzę nie pomaga.
Jeszcze 3 minuty.
Czy średnio pomaga.
Udało ci się wykonać zadanie. Pokonałeś niezły kawał drogi.
Zaliczyłem zadanie, to fani mi przybyli. Jestem 12. Niedobrze, bo jestem ostatni w takim razie. Ale sobie pogadałem dzisiaj o grach wyścigowych.
Trzeba to będzie naprawić po wyścigu.
I jest fajnie. Najgorsze jest to, że nagrywanie w 30 klatkach tej gry to trochę bluźnierstwo, ponieważ na YouTubie ona tak dynamikę traci mocno. I się robi czasami taka pikseloza. I wygląda nieładnie. Znaczy dużo gorzej wygląda na filmikach w 720p niż faktycznie mam na ekranie.
Do końca wyścigu zostały tylko 2 minuty.
Mógłbym nagrywać w 1008, znaczy renderować w 1080, ale to znowu dużo więcej plik wyjściowy zajmuje. Dużo dłużej się to wszystko renderuje, a potem wrzucanie na YouTube'a też dużo dłużej trwa, bo ja mam tylko niecały megabit uploadu. Więc mi się taki 700 megowy plik wrzuca jakieś 2 godziny, czy nawet więcej na ten, więc wiecie, no po prostu gdybym wrzucał 2-gigowy film zajmujący tyle samo, kilkanaście minut, czy tam 20 czy 30, a 700 mega, 2 giga na przykład przy grafice 1080p to jest duża różnica dla mnie, czasowa przede wszystkim.
A zazwyczaj na przykład przy Fifie czy przy jakichś takich grach innych, no może w wyścigu to by może bardziej pasowało. Może byłoby coś lepiej, ale tutaj przydałoby się nagrywanie w 60 klatkach niestety na moim sprzęcie. Fraps potrafi nagrywać w 60 klatkach, czemu nie?
Została minuta.
Natomiast no, mój komputer tego nie wyrabia, bo ilość danych na sekundę, którą musi być zapisane na dysku, jest dwukrotnie większa niż aktualnie. Po prostu dławi się przepustowość dysku i twardego, a to trzeba było chyba nagrywać na dysku SSD, a ja takiego nie posiadam w tym kompie. Robić nagranie na dyskach SSD dużo szybszych w odczycie i zapisie. Natomiast na zwykłych dyskach jest to, myślę, że no nie, może chyba, że przy nowszym kompie, ale też wątpię, jest to nie do przeprowadzenia.
To ostatnie 30 sekund.
Mam go wyprzedzić? Czy po prostu nie, ja zrobiłem się czwarty.
To ostatnie 10 sekund.
Spoko. 5. Oj. Nie wykonano zadania. No nic, 15 i 114 metra.
Będziemy musieli spróbować jeszcze raz.
Zabrakło, jestem trzeci.
Postaraj się wykonać wyznaczone ci zadanie.
Odległość. Ale przegoniłem większość stawki i dostałem jakichś fanów za to jeszcze. Zadanie jedno, mamy przynajmniej trochę fanów nam przybyło. Tak jest, 416 i 625 fanów mam już. O, gdybym miał taką liczbę na YouTube.
Musimy za wszelką cenę wypromować nadchodzący sezon.
Powtarzam to zawsze chyba w każdym odcinku. Trening. Mamy jakieś zaproszenie na trening, ale gdzie?
Ukończenie zadań od sponsorów bardzo by nam pomogło.
Poziom pierwszy Indianapolis, mamy poziom drugi Indianapolis, Indianapolis, poziom trzeci. Muszę zdobyć więcej aut. Nie no, spoko, sezon drugi. Dobra, do sezonu drugiego WCR, WSR. Już osiągnąłeś więcej niż mnie udało się w trakcie całej mojej kariery. No to bardzo dobrze, panie Callahan. Ale ja w tym miejscu się z wami pożegnam, żeby ten odcinek nie był zbyt długi. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że mojego ględzenia słuchało się całkiem przyjemnie. I tam darujecie mi, że nie pozajmowałem pierwszych miejsc w wyścigach, ale jak się gada, to się mniej człowiek skupia na samej rozgrywce i wtedy po prostu wychodzi tak, jak wychodzi. Ale dobrze, miło było, ale się skończyło. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia i cześć. Pa, pa!